Sanktuarium Matki Bożej Opiekunki i Królowej Rodzin to jeden z ważniejszych ośrodków kultu maryjnego w południowej Polsce. W pięknym ołtarzu głównym znajduje się tu łaskami słynący obraz Matki Bożej z Dzieciątkiem. Ukoronowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku przez Ojca Świętego Jana Pawła drugiego podczas mszy świętej odprawianej przez niego na krakowskich Błoniach. Warto dodać, że właśnie tutaj w latach sześćdziesiątych ubiegłego stulecia pracował jako wikariusz ksiądz Stanisław Dziwisz, późniejszy wieloletni sekretarz papieża Polaka, a obecnie arcybiskup metropolita krakowski. Drogą asfaltową prowadzącą ponad kościołem w górę można dojechać pod miejsce pamięci przypominające czarne lata niemieckiej okupacji. Znajduje się tu niewielki pomnik poświęcony ofiarom pacyfikacji pobliskiego osiedla Zagórze nocą z trzeciego na czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, podczas której hitlerowcy zamordowali czterdzieści dwie osoby w wieku od trzech miesięcy do siedemdziesięciu dziewięciu lat.
Tra, trasa z Makowa Podhalańskiego z rynku na szczyt Makowskiej Góry koło pomnika ofiar Zagórza, później z powrotem do Makowa Podhalańskiego jest trasą o równomiernym profilu, składająca się z podjazdu biegnącego drogą asfaltową, jak widać na profilu, i zjazdu biegnącemu, biegnącego ścieżkami leśnymi. Trasa jest, podjazd jest wymagający kondycyjnie, a zjazd wymagający technicznie. Na szczycie Makowskiej Góry mamy piękny punkt widokowy, panoramę z tu, tutaj Makowa Podhalańskiego.
No. Chciałam pozdrowić mamę, chyba mnie nie widać. Mamę, tatę, wszystkich moich bliskich.